Dzień dobry kochani, witajcie bardzo serdecznie. Bardzo dziękuję, że tu dzisiaj dołączacie, za Wasz czas oraz energię. Dzisiaj sprawdzimy sobie czytanie ogólne dla większej grupy z Was i informacja, którą tutaj miałam, to jest, żeby sprawdzić, co on by teraz chciał Ci powiedzieć. Także wyciągniemy sobie kilka kart tutaj wyroczni, żeby zobaczyć, żebyś Ty mógł sprawdzić, czy to z Tobą rezonuje. Jeżeli tak, to zapraszam Cię dalej. Sprawdzimy sobie, co on by chciał Ci teraz powiedzieć. Weźmy sobie teraz kilka kart wyroczni, co się dzieje w ogóle w tej sytuacji, tak żeby oglądający mogli zobaczyć, czy to dla nich róża, miłość, ale taka troszeczkę smutek się z tego wybija. Jest tutaj wielka miłość, tak? To nie ulega wątpliwości. To jest coś, coś pięknego, coś, co się zdarza bardzo rzadko. Przywództwo. I również jest tutaj lew i od razu mi się skojarzyła karta siły, czyli w tarocie, czyli nie mówim, nie mówię, tak? Nie ma jakiegoś otwartego, otwartych wyznań i może nawet komunikacji, tak? Częstej, ale jest właśnie ta głębia i siła uczucia, tak? To jest niezbywalne. To jest absolutnie, jest pomiędzy wami. Słyszę nawet aż do grobu. Tulsi, bogactwo. Okej, bardzo ładnie. I pod spodem mamy Palo Santo, ochrona, strażnik. Ja tutaj widzę bardzo silne energie pomiędzy dwójką dojrzałych, mądrych osób. Tak? To jest ogromna miłość i to jest, jesteście oboje, już przeszliście swoje, tak? I jesteście gotowi na to, żeby zbudować razem coś fajnego, tak? I razem czujecie, że po prostu wzbogacacie się. Ale wybija się mi tutaj też jakiś smutek, tak? Jest tutaj coś, co może nie pozwala na pełną relację, albo no może są jakieś trudności, jeżeli teraz jesteście w związku, tak? Jeżeli to z Tobą rezonuje, to zobaczymy sobie teraz, co on chciałby Ci teraz powiedzieć. As denarów, pięknie. I mamy bogactwo, karta bogactwa i as denarów to jest również jakaś nowa sposobność, nowa możliwość od wszechświata. Jakiś może podarek pieniężny, może razem rozpoczynacie jakieś przedsięwzięcie, albo jedno z Was ma, właśnie rozpoczęło pracę i, i się zastanawiacie, czy to jest dobre. Tak, to jest właśnie wielka możliwość. Albo Wy też w ogóle zastanawiacie się na tym, żeby, czy to jest wreszcie ten moment, że my oficjalnie zaczniemy być tak jakby razem, Ofi- sfinalizujemy to. As denarów to jest piękny początek i tym bardziej potwierdza mi, że uczucie pomiędzy wami jest bardzo silne i że on na sto procent chce, tak? To w ogóle nie ma cienia wątpliwości, czy on chce być z tobą. Bardzo chce.
Bardzo silne uczucia i to jest bardzo też silna osoba, która wie, jak budować, wie, jak dbać o innych i chciałby o ciebie zadbać też. Co by teraz chciał powiedzieć? Szóstka buław. Znowu lew, przywództwo, odwaga. On chciałby ci powiedzieć, że bardzo czeka na ten nowy początek, że chciał, żeby wszystko się udało i że on robi wszystko, żeby się, żeby tobie było dobrze, żebyś była zadowolona i żeby, i również ma nadzieję, że wszystkim, co robi, to on zasługuje na twój szacunek oraz podziw też, bo patrzę na to Tulsi i tutaj też jest paw, tak? A paw, wiadomo, jest piękny. I róża też jest piękna. Także bardzo mu zależy na tym, żebyś po prostu ty go dobrze postrzegała, że wszystko to, co on robi, oczywiście robi to z miłości, ale też no, ma nadzieję, że po prostu ci zaimponuje, że będzie godny ciebie, bo może nawet tak, dla wielu z was on też przebył taką wewnętrzną podróż i dzięki tobie stał się jeszcze lepszy, jeszcze silniejszy i on ma nadzieję, że ty to widzisz, że on się bardzo pozytywnie zmienił i że po prostu dostrzegasz go i ba- bardzo jest mu miło, jak go chwalisz i doceniasz i właśnie widzisz te drobne rzeczy, które on dla ciebie robi. Co on by chciał tobie powiedzieć? Dziewiątka kielichów. Że bardzo lubi być z tobą i bardzo lubi dawać ci różne rzeczy i sprawiać, żebyś po prostu była zadowolona. <laughs> Tak lubi kupować ci dobre rzeczy do jedzenia, lubi ci sprawiać miłe, małe podarki, albo też chciałby to, tak bardzo chciałby, żeby go było na to, na to stać, coraz bardziej, bo bardzo mi się tutaj przebija po prostu taki dobrobyt, bogactwo, róg obfitości. Co on by chciał ci powiedzieć teraz? I również, że po prostu jest z tobą zadowolony, tak, że nie szuka nigdzie indziej radości, po prostu ty mu dajesz tę pełnię radości, pełnię domowej radości, bardzo chętnie do ciebie wraca. Dwójka kielichów, kolejna karta miłości. No jakie miłe energie. No słuchajcie, także tutaj um, ja widzę tylko same dobre rzeczy. Chciałabym ci powiedzieć same najlepsze rzeczy, że bardzo wiele dla niego znaczy, że nieważne to, co się stało kiedyś, teraz jest ważne i on jest tutaj dla ciebie cały czas i chce z tobą budować, chce prowadzić ten związek i, i cały czas wykonuje jakby takie wszystkie rzeczy i czynności, żeby odciążyć się, tak? As denarów i bogactwo, może tutaj też jest coś związanego z budową domu, albo przeprowadzką, albo czymś właśnie takim praktycznym do zorganizowania. To on bardzo chce, tak, zrobić to i ciebie odciążyć i tak, żebyś ty się w ogóle tym nie musiała martwić. On się zajmie wszystkimi szczegółami, zadzwoni, będzie się kłócił z budownikami i tak dalej, pojedzie do sklepu coś wymienić. Takie właśnie drobne rzeczy tutaj słyszę.
Bardzo chciałby czynnie brać udział po prostu w tym związku jako ktoś, na kim możesz polegać. Arcykapłanka, kurczę. No i chciałby Ci powiedzieć, że po prostu bardzo Cię ceni. Ciebie i as buław, kolejny as, koło fortuny, kurczę. Chciałam powiedzieć grupa numer jeden, ale moi kochani, no ja tutaj widzę po prostu napływ, spływ bogactwa. Jesteś bardzo mądrą osobą, bardzo fajną. Widzę Ciebie jako ktoś, kto jest nie tylko piękny i mądry, ale też masz taką tajemnicę, tak? Jesteś wiedźmą, masz większą mądrość i on to bardzo ceni, bardzo szanuje to, co robisz zawodowo oraz to, jak po prostu sama się sobą reprezentujesz, to jak się ubierasz, jak dbasz o siebie. Oczywiście to nie jest takie powierzchowne, że o, jesteś, musisz być piękna, żeby tam, żebyśmy ładnie wyglądali, tylko po prostu naprawdę ceni to, jaką, jaką masz klasę i swoją taką prezencję i obecność i po prostu uważa, że jesteś super osobą i jest z ciebie bardzo dumny, tak? Jeszcze bardziej wzrasta w dumę, że ma ciebie u boku i widzi to, co się teraz dzieje, jako fantastyczny, po prostu wymarzony, cudowny początek. Mamy dwa asy, tak? I mamy jeszcze tutaj pod spodem strażnika, nie zapominajmy o tym. Czyli karta, że po prostu ta relacja jest chroniona, jest bezpieczna i im bardziej ze sobą jesteście, tym bardziej budujecie takie pole właśnie takiej protekcji i, i, i ochrony. Jak jesteście razem, po prostu żadna bieda tutaj nie stanie się. I bardzo ciekawe, że akurat o tych słowach pomyślałam, bo zarówno jest, będzie tutaj obfitość materialna, jak i po prostu oboje tak dobrze na siebie wpływacie, że no, nikt tutaj Wam nie zaszkodzi, nie podskoczy, nie wywinie żadnego numeru. Jakby oboje jesteście dream team. On pójdzie, załatwi, naszczeka na innych. Ty jesteś arcykapłanką, widzisz jakieś ukryte motywy i tak bardzo mądrze też doradzasz mu, tak? Także ty się czujesz super wybrana, on się czuje super doceniony i w ogóle, że jego męskość jest, przydaje się, tak? Także no co by chciałby Ciebie powiedzieć, że, no, że po prostu chce więcej, tak? I że jest z Ciebie bardzo dumny i że bardzo się cieszy, że dzieje się to, co się dzieje teraz pomiędzy Wami i chciałby tego jeszcze, jeszcze więcej cały czas. No dobrze, moi kochani, mam nadzieję, że to z Wami rezonowało, że było przydatne. Możecie mi dać znać. Życzę Wam bardzo dobrego dnia i zobaczymy się następnym razem. Pa, pa!